Zostaw łapkę w górę w ciągu pięciu następnych sekund, a jeżeli nie, no to nic się nie stanie. Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmie przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym przy okazji porozmawiamy sobie na temat sezonu czwartego, między innymi na temat eventu halloweenowego, karnetu bojowego i naprawdę jeszcze więcej, także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy chcielibyście chociaż jeszcze miesiąc dłuższe wakacje, to zostawcie tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ile osób jeszcze by sobie troszeczkę posiedziało w domu, a teraz już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Więc do sezonu czwartego oficjalnie zostały dwa tygodnie, a my z dnia na dzień mamy coraz więcej informacji właśnie na temat tego sezonu, no i w dzisiejszym filmie oczywiście takowy wam również przedstawię. Ale na samym początku informacja na temat tego, że w sklepie Fortnite'a pojawiła się gwiazdka z Młodych Tytanów, e, także myślę, że naprawdę bardzo fajnie. Mamy już trzy skiny z Młodych Tytanów, w tym chociażby Bestię, Raven i przy okazji teraz gwiazdkę, co tylko i wyłącznie oznacza, że właśnie zostały jeszcze tylko dwa skiny do wypuszczenia, w tym między innymi Robin i przy okazji Cyborg. Także myślę, że naprawdę bardzo fajnie i kto wie, możliwe, że któryś z tych skinów okaże się, że będzie na przykład częścią następnego karnetu, ewentualnie pojawi się w późniejszych terminach w sklepie z przedmiotami. Tego oczywiście się dowiemy zapewne w niedalekiej przyszłości, bądź ewentualnie przy aktualizacji dwadzieścia jeden kropka pięćdziesiąt jeden. I właśnie jak jesteśmy przy tej aktualizacji, to chwilę przy niej zostańmy, ale dokładniej będzie to ostatnia aktualizacja tego sezonu. I tak, wiele graczy myślało, że będzie to aktualizacja dwadzieścia jeden kropka pięćdziesiąt, lecz jak się okazało, no to plany się troszeczkę zmieniły. Ale dokładniej, moi drodzy, no to Epic Games gdzieś tak mniej więcej w połowie tego sezonu do po prostu plików gry wprowadziło to, że ostatnią aktualizacją zamiast dwadzieścia jeden kropka pięćdziesiąt będzie aktualizacja dwadzieścia jeden kropka pięćdziesiąt jeden, która odbędzie się już w ten wtorek i będzie to mniejsza aktualizacja i jedna z ważniejszych, ze względu na to, że właśnie dzięki tej aktualizacji dowiemy się, czy w tym sezonie będziemy mieli tak zwany event, czyli po prostu coś, co dzieje się praktycznie na koniec każdego sezonu. No może nie na praktycznie każdego, ale na większości sezonów właśnie takowy event się znajduje. Także właśnie, moi drodzy, w naprawdę wielu przypadkach takowych eventów po prostu pliki eventowe były dodawane do plików nadzwyczajniej w świecie do właśnie w tej ostatniej aktualizacji. Nawet tej takiej najmniejszej, którą będziemy mieli również w tym przypadku. Także myślę, że w tym przypadku no, nie zostaje nam nic innego niż po prostu poczekać. Oczywiście, moi drodzy, jak takowa aktualizacja zawita do Fortnite'a, no to ja po prostu nagram wam film, co w tej aktualizacji zostało dodane. No myślę, że dużo rzeczy to tam na pewno nie będzie, ale bynajmniej dowiecie się, czy właśnie będziemy mieli event w tym sezonie, także możecie zasubskrybować ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a my teraz przechodzimy do właśnie stricte sezonu czwartego. Ale dokładniej, moi drodzy, ostatnio otrzymaliśmy właśnie pierwszy zwiastun, który został po prostu przypadkowo zlikowany przez właśnie Nintendo. Na takowym zwiastunie widzimy rękę, która wychodzi z jakiejś dziwnej substancji. Jak się dowiadujemy od leakera Ako, najprawdopodobniej substancja ta nazywa się Goo i właśnie wraz z tą substancją do gry wejdzie jeszcze boss, który będzie nazywał się właśnie Goo Boss, czyli po prostu No, boss, który będzie właśnie produkował tą substancję. No i przy okazji, moi drodzy, to będzie również dodane coś takiego jak goo tunneling. Nie mam absolutnie pojęcia, co to będzie robiło, ale najprawdopodobniej będzie to również związane z tą substancją. No i moi drodzy, jak się okazuje, to ręka, która znajduje się właśnie na takowym teaserze, jest to najprawdopodobniej ręka po prostu paradygmatu, ale dokładniej no jednej z tak zwanej siódemki. No i moi drodzy, jak się okazuje, to właśnie w plikach gry znajduje się jej przerobiona wersja. Jest to właśnie ręka tej przerobionej wersji, ze względu na to, że oryginalna wersja po prostu ma troszeczkę inną rękę, co może oznaczać, że właśnie paradygmat będzie no, miała jakieś znaczenie w następnym sezonie, ewentualnie jej przerobiona wersja pojawi się właśnie gdzieś, nie wiem, pod koniec tego sezonu w sklepie, ewentualnie właśnie pojawi się ona w karnecie bojowym następnego sezonu. Jest to to naprawdę bardzo duża szansa, ale tak czy siak wydaje mi się, że no ta substancja może być dość ciekawa, jeżeli chodzi o właśnie następny sezon. Moi drodzy, przechodzimy teraz dalej, ale dokładnie poznaliśmy skina z karnetu bojowego następnego sezonu, co w sumie nawet mówiłem wam w ostatnim filmie na temat sezonu czwartego, ale teraz jeszcze raz wam przypomnę, ale dokładnie praktycznie każdy leaker o tym pisze, że właśnie w karnecie bojowym następnego sezonu pojawi się nie kto inny niż Gwen Stacy, czyli postać z właśnie Spidermana. No i moi drodzy, rzeczywiście możliwe, że tak będzie, ale dokładnie no w większości leakerów o tym pisze, w tym chociażby Hypex, czyli jeden z bardziej, można by powiedzieć, popularnych twór twórców, w sensie do leakerów, jak i również przy okazji jeden z właśnie rzetelniejszych, który daje praktycznie cały czas nam właśnie informacje, które rzeczywiście się sprawdzają. Także wydaje mi się, że tutaj bez dwóch zdań po prostu właśnie ta Gwen po prostu w następnym karnecie się pojawi. Jeżeli rzeczywiście tak będzie, to możemy się również spodziewać w następnym sezonie nikogo innego niż Spidermana Miles Morales, na którego gracze czekają już naprawdę dość spory okres czasu. Tym bardziej, moi drodzy, otrzymaliśmy kolejny anonimowy przeciek właśnie z tak zwanego four chana. Eee, tak, jest on praktycznie o tym samym co zazwyczaj, czyli że następny sezon będzie związany z przemieszczaniem się w czasie, że w karnecie bojowym znajdą się jakieś reskiny stare, czyli po prostu na przykład jakaś, nie wiem, e, taka dobra wersja doktor Slone, czy coś takiego. No praktycznie każdy z tych przecieków mówi o tym samym. I moi drodzy, no teraz jeszcze takie przypomnienie, że do właśnie takowych przecieków należy podchodzić z naprawdę wielkim dystansem, ze względu na to, że do praktycznie każdy może sobie takie coś napisać, tym bardziej, że każdy z takowych rzekomych właśnie leakerów podaje się jako anonimowe źródło, e, no i po prostu nie podają oni, kim oni są. Więc tak, mamy już trzy takie przecieki, z czego dwa definitywnie są napisane przez jakiś kumpli, no i najprawdopodobniej jest to po prostu fake. Ze względu na to, że no dosłownie każdy może coś takiego zrobić. Odpalacie sobie notatnik, wpisujecie sobie Dosłownie jakieś, to nie wiem, losowe rzeczy na temat następnego sezonu. Wstawiacie to na four chana i później podpisujecie się jako anonimowi po prostu likerzy i to tak naprawdę tyle. I później gracze niektórzy w to wierzą. Rzeczywiście w właśnie poprzednim sezonie otrzymaliśmy no taki realny przeciek, który rzeczywiście się sprawdził i koleś tam dał przy okazji zdjęcie karnetu bojowego, masę innych informacji, które rzeczywiście się sprawdziły. No ale tutaj nie mamy żadnych zdjęć, tylko po prostu mamy, no takie wiecie, no coś pisanego. No także wydaje mi się, że to nie jest prawda i należy do tego podchodzić z naprawdę, ale to naprawdę, no po prostu dużym dystansem. Tak jak definitywnie z dystansem do gry podchodzi po prostu Epic Games, ale dokładnie poza tym, że właśnie w następnym sezonie otrzymamy Gwen Stacy, to mamy również starter pack na następny sezon, na którym mamy napis Dead Game, albo no najdokładniej to na skinie, właśnie mamy taki napis, co po prostu oznacza, że do w grę już nikt nie gra i jest to tak zwana. Także moi drodzy, <laughs> tak, jest to takie, można by powiedzieć, dość zabawne. No i Epic Games po prostu tutaj pokazuje, że ma do siebie dystans, e, no i że, e, że tak powiem, nie obchodzą ją hejty, w sensie, że nie obchodzą ich hejty. Czyli, że jak ktoś pisze, że Fortnite, że w Fortnite już nikt nie gra, to no, oni teraz dodają takiego skina. Także myślę, że naprawdę <laughs> bardzo ciekawie. No i moi drodzy, przechodzimy do kolejnej rzeczy. Ale dokładnie otrzymaliśmy informację na temat tego, że w następnym sezonie mają się pojawić aż trzej bossowie i to właśnie w okresie Halloween, co może oznaczać, że jeszcze szybciej się pojawią jacyś inni, ale dokładniej mamy bossów, którzy są podpisani w plikach gry jako Freki, Habitat i przy okazji Emblem. Także moi drodzy, co do tych dwóch pierwszych, to mają być to właśnie bossowie, którzy będą mogli sobie respić jakieś stworzenia, które oczywiście będą złe. Także myślę, że naprawdę bardzo fajnie. Co do emblema, to jeżeli ten nie pojawi się w następnym sezonie, to no ma się pojawić on w sezonie piątym i ma to być właśnie boss, który pojawi się pod koniec wydarzenia halloweenowego, albo gdzieś tak no pod, pod, w połowie sezonu, coś mniej więcej takiego. Także myślę, że tutaj musimy poczekać, żeby rzeczywiście zobaczyć, jak to będzie, ale właśnie takowe informacje są wyciągnięte z plików gry, więc no myślę, że tutaj możemy się właśnie czegoś takiego spodziewać. Ogólnie, moi drodzy, to z dnia na dzień właśnie mamy coraz więcej informacji, jak już mówiłem. No i chociażby wczoraj dostaliśmy ten zwiastun. Dzisiaj już tak naprawdę wiemy, co jest na tym zwiastunie, bo wiemy, że jest to ręk, ręka paradygmat i że jest jakaś dziwna substancja, która nazywa się Goo. No i ogólnie to mamy masę, ale to masę, że tak powiem, innych nowości, o których wam w sumie mówiłem w tym materiale. No i oczywiście zapewne jutro będziemy mieli kolejną dawkę nowości odnośnie następnego sezonu. Także oczywiście subskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nadchodzących materiałów na temat sezonu czwartego, no bo oczywiście z dnia na dzień właśnie będzie coraz więcej informacji, więc z dnia na dzień y, będzie też coraz więcej filmów, w sensie coraz więcej informacji w filmach, także myślę, że naprawdę bardzo fajnie. Wyobraźcie sobie, że idziecie sobie do szkółki albo przed szkółką, odpalacie sobie film i nagle dowiadujecie się, że w Halloween będzie trzech nowych bossów, którzy będą właśnie respili jakieś złe stworzenia.
No myślę, że informacja jak najbardziej spoko, także oczywiście subskrybujcie wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić przyszłych materiałów. Ja byłem hexo i dziękuję wam za obejrzenie. Myślę, że widzimy się w następnych materiałach. Kto wie, możliwe, że na temat sezonu czwartego zobaczymy, co przyniesie nam jutrzejszy dzień i czy przyniesie nam jakieś kolejne informacje na temat następnego sezonu, a kto wie, może będą to informacje na temat nadchodzącej aktualizacji. Tego dowiemy się, myślę, że dopiero w czasie. Trzymajcie się, cześć!